Ostatnimi czasy moje konto zostało skradzione przez jakiegoś kryptobota, w związku z czym YouTube nie jest mi przesadnie przychylny z wejściem w jego algorytmy. Tak czy inaczej idzie zima, a ciemno robi się już około godziny 16, więc wiele długich wieczorów czeka nas aż nadto. Straszą nas również czwartą falą, zatem aby nie nudziło wam się w domach, przygotowałem 38. zestawienie fajnych gier na słabe pecety. Zapraszam.
3, 2, 1, go!
Rozpoczynające trylogię Motorazer, które wydano jeszcze w 1997 roku, było dosłownie pierwszą grą na komputerze, jaką w życiu zagrałem. O dziwo, pomimo tego, że pozycja ta była i wciąż jest świetna, nigdy później nie pałałem przesadnie sympatią do gier z motorami w roli głównej, ponieważ w mojej głowie wciąż istniał ten sam doskonały i niczym nieskalany obraz produkcji o tej tematyce zaserwowanej przez Delphine Studios. Wszystko to za sprawą genialnego i prostego gameplayu w czysto arcade'owym stylu, który zamiast na przesadny realizm i współzawodnictwo sezonowe stawiał na czystą frajdę z szybkiej i efektownej jazdy po malowniczo usytuowanych trasach. Dokładnie tę samą drogę studio Delphine obrało przy okazji drugiej części gry, która po prostu dodawała więcej tras, po których mogliśmy się ścigać, ulepszając przy okazji oprawę graficzną i rozbudowując generalnie to, co udało się stworzyć przy okazji jedynki. Trzecia część Motorazer wyszła już w 2001 roku i mogła poszczycić się realistyczną jak na tamte czasy grafiką, czy też fizyką jazdy motocykli, jednak twórcy pozostali wierni pierwotnemu projektowi i duchowi serii, oferując różne ciekawe tryby dodatkowe, jak pędzenie ścigaczem na złamanie karku pomiędzy samochodami w czasie największych korków, czy też znane i bardzo lubiane zawody Trials, w których gracz musiał przejechać specjalnie ułożone trasy wymagające wyczucia i precyzyjnego pokonywania przeszkód. Cała trylogia dostępna jest obecnie na platformie Steam za jakieś 35 zł. Moim zdaniem warto sprawdzić.
There's got to be a way out.
Jeśli mowa o klasykach i grach absolutnie kultowych, nie można pominąć takiej perełki jak Captain Claw, czy też po prostu Claw. W Polsce za sprawą Techlandu gra wyszła w pełnym dubbingu i znana jest pod tytułem Kapitan Pazur, praktycznie z miejsca zaskarbiając sobie serca rodzimych graczy. Absolutnie nic w tym dziwnego, ponieważ ta piekielnie trudna i doskonale wyglądająca platformówka powodowała absolutne wessanie człowieka w świat pułapek, skarbów, zapadni, dalekich wyskoków i pięknie zanimowanych zwierzęcych piratów, nie dając odejść od komputera, zanim nie pokonało się choćby jednego z 14 dostępnych poziomów. Na szczególną uwagę tej ponadczasowej produkcji zasługuje przepiękna dwuwymiarowa grafika, która ani trochę się nie zestarzała oraz dorównująca jej poziomem jakość dźwięku i muzyki.
Kapitan Pazur to po prostu gra, którą każdy z was powinien znać i to nawet jeśli nie jesteście fanami dwuwymiarowych klasycznych platformówek. Oczywistym jest, że Claw powinien odpalić się niemal na każdym sprzęcie, który mógłby służyć do grania, ponieważ premiera oryginału miała miejsce w 1998 roku. Niemniej jeśli nawet posiadacie sprzęty nowszej generacji, grę odpalicie również bez większego problemu za sprawą moderskiej sceny i otwartego projektu OpenClaw, w ramach którego nie tylko zagracie we wszystkie klasyczne poziomy w wysokiej rozdzielczości, ale i będziecie mieli okazję ograć etapy specjalnie przygotowane przez społeczność. Serdecznie polecam.
Have you come to enter the portal?
It all depends on where it leads to, really.
Kolejna gra z zestawienia to twór świetnie znanego z serii War Thunder Gaijin Interactive. Swego czasu rosyjskie studio naprawdę mocno eksperymentowało z gatunkami gier, tak więc obok symulatorów lotnictwa, kiepskich klonów Burnouta i Need for Speeda oraz przeciętnego FPS-a, Gaijin dodało do swojego portfolio jeszcze gorszego slashera w postaci X-Blades z 2009 roku. Pomimo kiepskich ocen i naprawdę solidnej krytyki ze strony graczy, studio nie przejęło się specjalnie niepowodzeniem nowej marki i już w 2012 roku wydało jej kontynuację w postaci Blades of Time i to była to bardzo dobra decyzja. Przy okazji sequela X-Blades Gaijin znacząco zmienił zarówno stylistykę całej gry, jak i wygląd głównej bohaterki, dzięki czemu otrzymaliśmy coś na wzór umiejscowienia Lary Croft w świecie Devil May Cry. Pomimo całkiem niezłego wyglądu i z grubsza przyjemnej grafiki opartej na silniku Unreal Engine 3, poczciwe dziewczę o imieniu Ayumi było chyba najgorszym elementem gry, ponieważ bohaterka właściwie non-stop ględziła i do tego w taki irytujący sposób, że trafiła na niejedno zestawienie najbardziej wkurzających postaci w historii gier wideo. Reszta produkcji była już natomiast jak najbardziej w porządku, oferując bardzo przyjemną i dynamiczną rozgrywkę, dobrą optymalizację oraz całkiem niezgorszą fabułę. Irytujący nie jest, nie był i pewnie nigdy nie będzie za to Painkiller, o ile oczywiście mówimy o jego odsłonach wyprodukowanych przez legendarne polskie studio People Can Fly. Zarówno podstawka wydana w 2004 roku, jak i mający premierę dosłownie kilka miesięcy później dodatek o nazwie Battle Out of Hell stały się prawdziwymi hitami sprzedażowymi zarówno w Polsce, jak i na całym świecie, gdzie gra nie tylko weszła do świadomości graczy jako piekielnie satysfakcjonująca strzelanka, ale i bardzo długo traktowana była jako flagowy tytuł e-sportowy dzięki świetnemu trybowi multiplayer. W naszym kraju szczególnie imponujące było to, w jaki sposób Painkillera wydano, ponieważ na premierę tego jakże zacnego tytułu wystarczyło wydać zaledwie 20 zł Jako że gra zadebiutowała w ramach gazetkowego wówczas czasopisma Dobra Gra, która dostępna była praktycznie w każdym kiosku lub saloniku prasowym. O samym Painkillerze na przestrzeni lat powiedziano już natomiast tak dużo, że nie ma sensu się powtarzać. Jest to po prostu jedna z najważniejszych i najlepszych polskich gier, jakie zostały wydane w ostatnich dwóch dekadach i każdy z was powinien ją sprawdzić.
What about a consultation, Maestro? I might like to try it.
Another nutcase? Mutant. Questo è un po' toccato.
Równie niską ceną na swoją premierę w Polsce mogła poszczycić się czeska strzelanka Alpha Prime od Black Element Software. Tytuł ten nie został wprawdzie umieszczony w żadnej taniej serii wydawniczej, za to wystarczyło wydać na niego około 30 zł, żeby w pełni cieszyć się nową produkcją w 2006 roku, która przypominała nieco Dooma 3, tylko że ze zbuntowanymi robotami w roli głównej zamiast kosmitów i piekielnych pomiotów. Osobiście jest to również dla mnie bardzo sentymentalna pozycja, ponieważ jest dosłownie pierwszą grą spośród około 600, jakie posiadam na Steamie, którą kiedykolwiek zakupiłem na tej platformie. Co do fabuły, w Alpha Prime wcielamy się w inspektora, którego zadaniem jest skontrolowanie nielegalnej kopalni na asteroidzie i odkrycie przyczyn zniknięcia wszystkich jej mieszkańców. Na miejscu bardzo szybko okazuje się, że szaleje tam zbuntowana sztuczna inteligencja, która za sprawą licznych maszyn, robotów górniczych i innych narzędzi stara się zrobić wszystko, aby zlikwidować rodzaj ludzki. Fabuła gry została napisana przez czeskiego pisarza i trzyma bardzo wysoki poziom, natomiast nie da się w niej również nie zauważyć licznych nawiązań do takich tytułów jak Quake, Doom, Deus Ex czy nawet Half-Life i pomimo uzyskania raczej przeciętnych ocen w prasie, Alpha Prime na pewno nie zawiedzie waszych oczekiwań, jeśli tylko lubicie klimaty science fiction.
Hey, Larry, we got a big party at the frat tonight. We'd love it if you'd be there.
Oczekiwania i cierpliwość fanów zostały natomiast bardzo mocno nadszarpnięte przy okazji premiery następnej gry 38 zestawienia. Leisure Suit Larry Magna Cum Laude przez wielu miłośników serii uznawany jest za jedną z najgorszych części przygód kultowego Larry'ego, choćby za sprawą tego, że w ósemce wcielamy się w siostrzeńca głównego bohatera dotychczasowych odsłon o imieniu Larry Lovage. Poza tym odpowiedzialne za grę studio High Voltage Software zrezygnowało z dotychczasowej konwencji dwuwymiarowych gier przygodowych typu point and click na rzecz troszkę koślawej przygodówki trójwymiarowej, która wydana została równolegle na PC-ty i konsole. Ostatecznie gra przestała być również hardkorowym przedstawicielem swojego gatunku, skłaniając się zdecydowanie bardziej w stronę samograja wyposażonego w liczne minigierki i klimat rodem z filmów American Pie. To wszystko tak bardzo nie spodobało się fanom pierwotnego Larry'ego, że niemal tę grę zbojkotowali, twierdząc, że studio za nie odpowiedzialne dopuściło się prawdziwej profanacji serii i poniekąd jest w tym sporo racji.
Filling out the Cosmo Relationship Survey and every other question's like, when are you...
Kiedy jednak odpaliłem tę grę po latach, jako że niedawno rozdawano ją za darmo, śmiem twierdzić, że w czasach, kiedy została ona wydana, dość mocno wyprzedzała swoje czasy i jeśli odpalicie ją na przykład teraz, sytuacja może się nieco odwrócić i to właśnie w tej części będzie wam dane bawić się o wiele lepiej niż w przestarzałe klasyki w ramach pozostałych odsłon.
You know what would look good on you? Me! Get away, fuckwit. Can't go in, it's locked.
Hey, you found me. My name is Teddy. Nice to meet you. Hey, what's your name?
Jeśli zastanawialiście się kiedyś, jak to jest patrzeć się na świat oczami dziecka i to najlepiej jeszcze takiego dwuletniego, Among the Sleep powinno z nawiązką odpowiedzieć na to pytanie. Świat przedstawiony w tej ciekawej produkcji norweskiego studia Krillbite przedstawia bowiem losy dziecka, które musi zmierzyć się z własnymi lękami i wyobrażeniami na temat świata, który go otacza, a pomoże mu w tym sympatyczny i bardzo rozgadany miś, którego dostał w swoim prezencie urodzinowym. Among the Sleep pierwotnie stworzono na silniku Unity, natomiast już kilka lat później wydano jego wersję odświeżoną, która niedawno była nawet rozdawana jako darmówka w sklepie Epic Store. Jeśli chodzi natomiast o sam gameplay, jest to typowy horror, których wydawano na pęczki po sukcesie pierwszej Amnezji. Większość zagadek środowiskowych oparto tu zatem na zaawansowanej fizyce gry, natomiast zamiast walczyć po prostu uciekamy lub też unikamy zagrożenia, wszak dwuletni berbeć, w którego się wcielamy, nie jest typowym bohaterem kina akcji i śmiało można wysnuć tezę, że jest to zdecydowanie największy game changer tej produkcji.
Upper floor. Yes, sir.
Snipers in position. Out. Go, go, go!
Let's go.
Na koniec 38. zestawienia fajnych gier na słabe pecety pozwoliłem sobie wspomnieć o bardzo dobrej strzelance z kamerą ustawioną za plecami głównego bohatera, która to rozgrywką ewidentnie nawiązuje do najsłynniejszego dzieła Remedy Entertainment. Ciężko nie oprzeć się bowiem wrażeniu, że El Matador to taki latynoski Max Payne na sterydach, z tym, że w przeciwieństwie do pierwowzoru, zamiast ciężkiej i depresyjnej fabuły, nacisk nałożono tu na zwartą akcję i dziesiątki przeciwników, którzy stają nam na drodze. Gra posiada właściwie wszystkie elementy, które powinna posiadać strzelanina tego typu, łącznie z osławionym bullet time'em, jednak oceny krytyków niestety nie były dla niej zbyt łaskawe. Jest jednak kilka powodów, dla których warto dać tej produkcji szansę. Po pierwsze, wydano ją na Steamie, gdzie klucz można dostać dosłownie za niecałe 4 zł. Po drugie, wciąż ma fajnie wyglądającą grafikę, a po trzecie i przede wszystkim strzelanie sprawia dużo satysfakcji i jeśli szukacie gry na odstresowanie się, będzie to Rewelacyjny wybór na kilka godzin świetnej zabawy. Oczywistym faktem jest również to, że wymagania sprzętowe nie robią tu wielkiego wrażenia, natomiast gra bezproblemowo działa na nowych systemach. Polecam. I to by było na tyle, jeśli chodzi o 38 odcinek fajnych gier na słabe pecety. Jak zwykle zapraszam Was gorąco do wpisywania ciekawych, starszych i nowszych tytułów, które działają według Was na starszych maszynkach do grania, a które chcielibyście zobaczyć w następnym filmie. Tymczasem ja żegnam się z Wami i zapraszam do pozostałych materiałów. Na razie.